Od rana do wieczora podejmujemy decyzję. Zamiast napisania linijek tekstu, wolę przeczytać jakiś artykuł, bo jest ważny artykuł, coś zmieni w moim życiu. Potem jest kolejny artykuł, ten artykuł prowadzi do kolejnego artykułu. Może lepiej będzie obejrzeć film na ten temat, może rolkę, może podpatrzeć, co Józek zobaczył w czasie wakacji na Krecie albo na Seszelach z Kryśką. No i tak, i tak mija dzień, a my nie zrobiliśmy nic, kompletnie nic w ciągu tego dnia, co zbliżyłoby nas do naszego celu.
Jestem Radek Budnicki i witam Cię w podcaście Lepiej Teraz, który tworzę dla kreatywnych ludzi z pasją.
Chcę dzisiaj chwilę opowiedzieć o osiąganiu celów, o spełnianiu swoich marzeń i zamierzeń wszelkiego rodzaju i o tym, dlaczego nam się nie udaje. Mam pewną teorię na ten temat. Oczywiście są różne, bardzo indywidualne przyczyny, dlaczego czegoś nie osiągamy. Może to być po prostu nie nasz cel, może to być cel czyjś, podpatrzony. Wydaje nam się, że też nas uszczęśliwi, ale tak naprawdę nie mamy motywacji, by go osiągać, do niego dążyć, tylko dlatego, że coś nam nie gra. Nie gra nam w tym celu. Powiedzmy, chcesz nauczyć się hiszpańskiego, bo wszyscy się uczą hiszpańskiego, no ale nie ma tego zapału. Nie chcesz oglądać filmów po hiszpańsku, słuchać podcastów, jeździć do Hiszpanii. Po prostu chcesz się chwalić, że znasz hiszpański i to często nie wystarczy. To często jest po prostu za mało, żeby mieć motywację do tego, żeby osiągnąć taki cel. To jest tylko przykład. Oczywiście cele mogą być bardziej ambitne, mniej ambitne i często trzeba sprawdzić, czy to jest nasz. No ale co w momencie, kiedy to jest nasz cel i mimo to, że bardzo chcemy go osiągnąć, jakoś nie udaje nam się zbliżać <laughs> ku niemu. Może to być chociażby nauka czegoś nowego, jakiejś umiejętności, jakiegoś programu chociażby, jakiejś praktyki, wprowadzenie czegoś, jakiejś zmiany zdrowotnej, jeśli chodzi o wygląd, jeśli chodzi o zdrowie, naszą wiedzę lub zarabianie pieniędzy, utrzymanie się, nowa praca. Dlaczego nie osiągamy tego? Ja mam taką teorię na ten temat. Nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, ale według mnie przyczyną jest dobrobyt. Dobrobyt i mnogość bodźców i różnego rodzaju rzeczy, z których możemy korzystać, które mamy na wyciągnięcie ręki. Daje nam to technologia, internet, pieniądze, wszelkiego rodzaju rozpraszacze w postaci Netflixa, w postaci gier, przede wszystkim nasz telefon, który dostarcza nam bodźców, wszelkiego rodzaju informacje, morze informacji, morze informacji, których nie jesteśmy w stanie przetworzyć po prostu. Kiedyś, żeby dostać informację, musiałeś wybrać się do biblioteki, na spotkanie z drugim człowiekiem, do szkoły, na uniwersytet.
lub oglądać jedną <laughs> słuszną telewizję. Więc było tego mało, żeby dobrać dobre informacje, właściwe, prawdziwe, niefejkowe, trzeba było się nieźle nagimnastykować i zacząć myśleć też samodzielnie, kwestionować. Więc morze wszelkiego rodzaju rozrywek dopaminowych, gry komputerowe, konsole, gierki w naszym telefonie. No telefon to jest po prostu cały festiwal dopaminy. Bodźce, informacje, FOMO, czyli strach przed przegapieniem powoduje, że nie możemy pozbyć się niego, musi być cały czas włączony, bo może coś ważnego się wydarzy, jakieś powiadomienie zmieni moje życie, ktoś do mnie napisze ważny, zaproponuje mi pracę, może związek, cokolwiek, więc musimy cały czas być alert, cały czas być czujni, że coś takiego przyjdzie właśnie z tego telefonu, coś, co zmieni nasze życie. No ale to się nie wydarza. Mijają lata, nosimy ten telefon przy sobie. Jedyne co robimy, to cały czas czekamy. Nic się nie wydarza, ponieważ nie mamy czasu na to, żeby sięgnąć po to coś, ponieważ za bardzo konsumujemy, oddajemy się rozrywkom, gramy, oglądamy Netflixa lub podglądamy cudze życie na Instagramie. Jesteśmy wciągani w rolki, TikToki, które pobudzają nasze emocje. Lubimy się pośmiać, wzruszyć, wkurzyć, walczyć przeciw czemuś, być za czymś, no i generalnie uciekać od tej właściwej rzeczy, od tych właściwych aktywności, które zbliżą nas do naszego celu, który sobie wyznaczyliśmy, marzenia, które mamy. I mija dzień, od rana do wieczora podejmujemy decyzję. Zamiast napisania linijek tekstu, wolę przeczytać jakiś artykuł, bo jest ważny artykuł, coś zmieni w moim życiu. Potem jest kolejny artykuł, ten artykuł prowadzi do kolejnego artykułu. Może lepiej będzie obejrzeć film na ten temat, może rolkę, może podpatrzeć, co Józek zobaczył w czasie wakacji na Krecie albo na Seszelach z Kryśką. No i tak, i tak mija dzień, a my nie zrobiliśmy nic, kompletnie nic w ciągu tego dnia, co zbliżyłoby nas do naszego celu. Więc morze bodźców, przebodźcowania, wszelkiego rodzaju rozrywek, rozpraszaczy, technologia, no i wszystkiemu winien jest ten nieszczęsny telefon, który tak hejtuje. Nie, moi drodzy, nie musimy się przerzucać na cegły Nokia stare trzydzieści trzy dziesięć czy inne modele. Możemy zostać z naszymi smartfonami, tylko musimy nauczyć się umiejętnie i mądrze z nich korzystać, tak żeby przestały nami rządzić, przestały wciągać nas w tą czarną dziurę rozrywek, bodźców i emocji. Musimy odśmiecić nasze życie, nasz czas, nasz dzień po to, żeby zacząć skupiać się na wykonywaniu rzeczy prowadzących do osiągnięcia naszego celu. Czy to jest napisanie kolejnych słówek, zapamiętanie tych słówek, obejrzenie filmu w języku hiszpańskim z napisami hiszpańskimi, wyjazd, pójście na kurs, słuchanie podcastu, napisanie krótkiego opowiadania, bo nie samo konsumowanie pomaga w szyb-, w szybkiej nauce, ale bardziej praktyczne pisanie, wykorzystywanie. No właśnie, powiedziałem przed chwilą magiczne słowo. Co ja robię takiego, żeby lepiej osiągać moje cele?
Po prostu wybrałem jedną rzecz, moi drodzy. Jedną rzecz, jedną aktywność. I ty też powinieneś wybrać jedną aktywność, która da ci szczęście, która spełni praktycznie wiele ról, bo będzie i rozrywką, będzie twoją dopaminą, będzie twoim FOMO, a jednocześnie być może pomoże ci zmienić twoje życie, twoją pracę, zarobki, poprawi dobrostan, samopoczucie, poczucie własnej wartości. No uwaga, co takiego jest? No, ci, co znają moje teksty, mój blog, porannik, wiedzą, że mówię o... O czym? Tak, mówię o pisaniu. Tak, moi drodzy, ja pisanie rozpocząłem już jakieś osiem lat temu, ale nigdy nie przykładałem się do tego zbyt mocno. Wolałem mówić do mikrofonu, no ale żeby mówić jakieś treści, przekazywać jakąś wiedzę, musiałem to uporządkować, więc brałem edytor tekstu w laptopie, pisałem. Często też pisałem w notatniku, pisałem dziennik. Okazuje się, że bardziej kreatywny byłem w momencie, kiedy używałem długopisu lub ołówka i pisałem na kartce po prostu, tak jak kiedyś. Jak drzewiej bywało, jak to mówią. Więc to uwielbiałem. Zobaczyłem, że to było niesamowite, no ale trzeba było cały czas walczyć z tymi przyjemnostkami elektronicznymi, technologicznymi, które nas zalewają. Mimo to pisanie ze mną zostało. Piszę co tydzień, czasami przez w ciągu ośmiu lat pisałem przynajmniej raz w miesiącu, ponieważ pisałem scenariusze podcastów solowych, wywiadów nie musiałem pisać, ale pisałem. Trzy lata temu napisałem swoją książkę, która, przyznam się Wam szczerze, że była pisana przeze mnie jak krew z nosa, ponieważ właśnie przeszkadzało mi to wszystko dookoła, to co wymieniłem na początku tej wypowiedzi. I bardzo długo pisałem. Potrzebowałem pomocy innych osób, redakcji, transkrypcji moich tekstów i na dobre, tak na dobre zaraziłem się pisaniem dopiero w dwa tysiące dwudziestym czwartym rok temu, w kwietniu, kiedy postanowiłem, tak, zacznę pisać artykuły, tylko gdzie je będę publikował? No nie tam, gdzie są podcasty, na mojej stronie Lepiej Teraz, bo pisałem już od dwóch lat mój newsletter Lepiej Teraz, ale to były krótkie formy, krótkie wiadomości po to, żeby nie spamować Was. Możecie zasubskrybować mój newsletter na stronie lepiej teraz kropka p l. Dzielę się tam moją wiedzą, moimi historiami, też doświadczeniami innych osób, tym, co podpatrzyłem i co uważam, że mogłoby zmienić i pomóc zmienić Wasze życie i zmienia moje. I dość intymne rzeczy też tam piszę, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany, to zapraszam na lepiej teraz kropka p l. Podajcie swojego maila, będziecie otrzymywali raz w tygodniu lub częściej krótką wiadomość, nie za długą, na skrzynkę mailową. No ale to jest newsletter. Newsletter był krótki, ale zachciałem pisać więcej. I co zrobiłem? Założyłem w kwietniu rok temu bloga na, na Substacku o nazwie porannik kropka p l, gdzie, że postanowiłem, że codziennie rano będę wstawał i po spacerku z pieskiem po godzinie piątej będę pisał artykuł. Często pisałem też wieczorem, ale publikowałem je rano, więc stąd nazwa porannik kropka p l, bo kilka razy w tygodniu rano, jeżeli zasubskrybujecie też porannik, który też możecie zasubskrybować, otrzymacie na skrzynkę mój artykuł, który jest o wiele dłuższy niż newsletter na Lepiej Teraz. I na poranniku naprawdę, naprawdę się rozpisuję. Czasami piszę swoje opowiadania, czasami dzielę się większymi lekcjami, dodaję linki do podcastów, do vlogów, które nagrywam, więc jest to dość rozbudowana forma pisemna. I słuchajcie, naprawdę, naprawdę polubiłem pisanie. Pisanie pomogło mi lepiej zrozumieć siebie, polepszyć moją introspekcję. Autorefleksja jest lepsza, ponieważ widzę na papierze to, co czuję. Czytam to, kiedy przerzucę. Myśli są chaotyczne. Często nasz mózg oszukuje to, co pomyśleliśmy, może nam się przyśniło, może się nie przyśniło. Papier nie kłamie, edytor nie kłamie, wszystko widać czarno na białym. Słowa są magiczne, mają moc, jak wiemy. Siła książek ma moc, zmieniają życie ludzi. No i polubiłem pisanie, zaraziłem się pisaniem. Piszę codziennie. Jeżeli nie piszę artykułu, to piszę newsletter Lepiej Teraz. Jeżeli nie piszę newslettera, to piszę scenariusz podcastu. Jeżeli nie podcastu, to szkic vloga, który będę nagrywał. Potem kolejny artykuł piszę. Lubię pisać. No i piszę opowiadania, którymi się jeszcze nie dzielę, bo nie jestem gotów. Bardzo pomogło mi to zmienić moje życie. Sprawiło, że jeszcze nie zwariowałem. To mocne słowo, ale nie, nie zwariowałem chyba właśnie dzięki pisaniu, bo pisanie porządkuje moją głowę. I pisanie jednocześnie buduje też moją markę osobistą. Uczę się pisać oferty, uczę się pisać listy. Dzięki pisaniu zdobywam klientów, którzy chcą korzystać z mojej wiedzy, z mojej praktyki twórcy treści, z praktyki stoickiej. Dzielę się tym w czasie coachingu, na warsztatach, opowiadam o pisaniu i procesie twórczym na wykładach. Ostatnio byłem na Wydziale Filozofii Uniwersytetu w Białymstoku. Opowiadałem studentom o introwertycznym tworzeniu treści w internecie, bez mediów społecznościowych. Dzielę się też wiedzą stoicką z uczniami szkół średnich, jak również pracownikami firm. Więc żeby to wszystko robić, piszę. Piszę skrypty, piszę kursy i piszę opowiadania. To chyba najbardziej lubię, to jest największa przyjemność. Więc pisanie pomaga mi w tej sferze prywatnej, psychologicznej, że się tak wyrażę, no i zawodowej, biznesowej, ponieważ mam jednoosobowy biznes, jestem freelancerem. Pisząc, tworzę w pewnym sensie portfolio własne, buduję bazę mojej wiedzy i z tego, co napisałem, mogę stworzyć książkę. Podejrzewam, że nie jedną. Być może wkrótce coś takiego się narodzi, no ale przede wszystkim o wiele lepiej się czuję. Więc jeżeli nie masz pomysłu na to, co możesz wybrać w tym morzu możliwości i ofert, które daje nam współczesna technologia, internet, morze informacji, to zamiast konsumowania zacznij kreować poprzez pisanie. To tyle, co mam do powiedzenia w dzisiejszym vlogu. Wychodźcie z domu na spacer. A, i jeszcze jedna prośba. Jeżeli podobają Ci się moje treści, kliknij proszę przycisk subskrybuj, bardzo pomożesz mi w dotarciu do innych osób. Nie możesz skomentować e, specjalnie, dlatego że chcę, żebyś pisał do mnie bezpośrednio, tak żebyś był szczery w mailu na adres kontakt małpa lepiej teraz kropka p l. Hej!
Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, mam dla Ciebie prezent. Wystarczy, że wejdziesz na stronę lepiej teraz kropka p l i zapiszesz się na newsletter Lepiej Teraz. Otrzymasz ode mnie w prezencie e-booka z siedmioma potężnymi lekcjami życia wielkich stoickich mędrców oraz mój autorski journal Lepiej Teraz. Dodatkowo będziesz też na bieżąco z praktykami i lekcjami, które dadzą Ci wolność i życie, o którym marzysz. Serdecznie zapraszam.